Agata Kornhauser, Duda i Andrzej Duda obchodzą właśnie trzydziestą rocznicę swojego ślubu. Chociaż ich romans zaczął się niewinnie, jako para licealistów w Krakowie, nikt nie mógł przewidzieć, że ich drogi zaprowadzą ich aż tak daleko. Dziś, będąc na oczach opinii publicznej niemal przez całą dekadę, ich związek przetrwał próbę czasu i skomplikowane wyzwania. Agata i Andrzej urodzili się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i choć Agata jest nieco starsza, to nie przeszkodziło to w rozkwicie ich miłości. Ich losy zetknęły się po raz pierwszy na wspólnej imprezie w latach dziewięćdziesiątych. Andrzej Duda, już wtedy wykazując zainteresowanie, odprowadził przyszłą żonę i jej przyjaciółkę do domu, co było zapowiedzią dalszych romantycznych wydarzeń. Potem nastąpiły kolejne spotkania, wspólne wyjścia do kina i na letnie tańce w pałacu pod Baranami, już bez koleżanki, wspomina Agata Kornhauser, Duda w gazetce Twój prezydent Andrzej Duda. Młody Andrzej Duda wykazywał wyjątkowe zaangażowanie, zabiegając o uwagę Agaty, która początkowo nie była przekonana do swojego adoratora. To właśnie te początki, pełne niedomówień i subtelnych gestów, ukształtowały fundamenty ich długotrwałego związku. Początki związku Agaty Kornhauser, Dudy i Andrzeja Dudy były pełne młodzieńczej rywalizacji, jako że uczęszczali do konkurujących ze sobą prestiżowych szkół w mieście. Dudek, jak nazywali go w domu, od początku miał wyraźny plan zdobycia serca Agaty, mimo że ona nie wykazywała większego zainteresowania. Niechętnie zgadzała się na wspólne tańce, a podczas nich, jak opisuje Anna Nowak w książce Agata Kornhauser, Duda. Pierwsza dama Rzeczpospolitej, sprytnie unikała jego zbliżeń, kiedy próbował ją pocałować, czytamy w biografii. Mimo tych początkowych nieporozumień, uczucie między nimi zaczęło kiełkować. Oficjalnie para zaczęła się spotykać we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w trzeciej klasie liceum. Po szkole średniej ich drogi akademickie rozeszły się, Agata studiowała germanistykę, a Andrzej prawo, ale ich serca pozostały blisko siebie. Mieli różne zainteresowania i charaktery, on uwielbiał górskie wędrówki, a ona preferowała spokój domowego ogniska. Ich różnice zdawały się tylko umacniać ich związek, co zadziwiało wspólnych znajomych. Znaczącym momentem w ich relacji była spontaniczna wyprawa autostopem po Europie, którą podjęli jako studenci. To była podróż bez zaplanowanego budżetu. Każdego dnia jedliśmy tylko chleb z nutellą, wspominał później prezydent. Ta przygoda nie tylko zbliżyła ich do siebie, ale także ugruntowała ich wzajemne uczucie, które przetrwało próbę czasu.
Niewiele czasu upłynęło od ich oficjalnego związku, kiedy to zakochani stanęli na ślubnym kobiercu. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku wzięli ślub cywilny, a w lutym następnego roku kościelny. W październiku tego samego roku na świat przyszła ich córka Kinga, która później uczęszczała do tej samej szkoły średniej co jej ojciec. Agata Kornhauser, Duda i Andrzej Duda zawsze wyrażali się o sobie nawzajem w samych superlatywach. W trakcie kampanii wyborczej pierwsza dama mówiła: cenię Andrzeja za to, jakim jest człowiekiem, mężem i ojcem. Posiada on te cechy, które według mnie powinien mieć ojciec rodziny. Daje nam, mnie i córce, duże poczucie bezpieczeństwa, pamięta o wszystkich świętach i ważnych okazjach, pojawiając się czasem niespodziewanie w drzwiach z bukietem kwiatów. Jest w tym uroczy. Z kolei Andrzej Duda wyrażał się o swojej żonie równie ciepło. Mam wspaniałą, mądrą, bardzo dobrą żonę, którą ogromnie kocham. Jesteśmy normalnym małżeństwem. W małżeństwie są spory o różne kwestie, jak wychowanie dzieci czy zarządzanie domowym budżetem, co jest zupełnie naturalne. Każdy z nas ma swoje poglądy, wyznał w wywiadzie dla Super Expressu. We wtorek, osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Dudowie obchodzą perłowe gody, czyli trzydziestą rocznicę ślubu. Z tej okazji pierwsza dama opublikowała na Instagramie czarno-białe zdjęcie ślubne sprzed lat, przedstawiające szczęśliwych nowożeńców w chwili pocałunku. Dziś celebrujemy trzydziestą rocznicę ślubu, wspólnej drogi i miłości. Napisała. Pozostaje pytanie, czy prezydent znajdzie czas na świętowanie tej wyjątkowej okazji, a jeśli tak, to jak będą wyglądać te obchody?